A więc ciężko ludziska, jestem Kuki, aż wam pokażę, jak dodać Dank Memera na wasz serwer Discord oraz pokażę kilka fajnych komend. Dobrze, tak więc rozpoczynając, ja już stworzyłem tutaj kanał do właśnie poleceń tego bota. Tutaj sobie stworzyłem kanał, więc potem można przejść sobie na waszą przeglądarkę, no i możecie wejść na stronę Dank Memera, a link do niej będziecie mieli w opisie filmu. No i tutaj po prostu musicie dodać tego bota, będziecie tam mieli invite now, no i po prostu musicie sobie go dodać. No i potem mamy tutaj takie okienko właśnie z różnymi komendami u tego bota. No i mamy tutaj naprawdę wiele komend, mamy wiele komend u tego bota. No i po prostu będę wam po prostu może tak po prostu chwilę mówił, co i jak tutaj dokładnie działa. Dlatego na przykład powiem na początku, że prefiks tego bota to jest please, no i potem piszecie komendę. Czyli na przykład mamy tutaj animals, to na przykład możemy please foxy, please foxy, no i mamy obrazek lisa. No i jest tutaj oczywiście więcej takich komend, na przykład please kitty, please kitty, na przykład please dog, please cat. O, tutaj <laughs> mamy zwierzątka, no i na tym głównie się opiera właśnie ta zakładka Animals. Potem mamy config. Tutaj nie wiem, o co dokładnie chodzi, ale jedną z takich komend, które tutaj można zmienić, to jest prefiks. Możecie tutaj sobie zmienić prefiks wpisując please prefix, no i prefiks, który chcecie, żeby ten bot miał, czyli na przykład please prefix, nie wiem, na przykład dwukropek. Czyli teraz będziecie nie pisali please, tylko dwukropek i komenda do tego bota. Następnie mamy currency, na tym się nie skupiamy, bo to jest tak jakby ekonomia, a w tym temacie akurat nie jestem tutaj. No i następnie mamy fun. Mamy tutaj na przykład fun hack. Można wpisać na przykład można wpisać please hack, nie wiem, cookie. No i Dank Memer hakuje mnie. No i adres IP. Tutaj mamy hacking media responding. No i tutaj nam bot nas zhakował. Oczywiście to jest for fun. Możemy na przykład wpisać please kill osoba, czyli na przykład please kill małpa edit bot, powiedzmy. A, to nie jest ta komenda, o której myślałem, ponieważ jest to komenda please kill, czyli po prostu ona będzie pisać, że dana osoba umarła. A chodziło mi dokładniej o komendę please rip, na przykład małpa edit bot i na przykład będziemy mieli taki właśnie nagrobek, że na przykład dana osoba umarła. No i na przykład możemy jeszcze sobie zobaczyć tutaj na różne komendy. No i mamy tutaj ich, no wiele, możecie po prostu testujcie bota do woli. Mamy gamesy, mamy obrazki, mamy memy, mamy Unity, NSFW i wiele więcej. Na przykład przydatną komendą może, skrótem na przykład jest image i możemy sobie na przykład wpisać image, nie wiem, pet pet, użytkownik cookie na przykład. No i mam coś takiego. Możemy jeszcze wpisać image slap, na przykład edit bot. No i teraz nam Dank Memer tutaj myśli. Możemy wpisać sobie image magic cookie. No i po prostu zmienia nam właśnie awatar <laughs> na przykład taki awatar. Możemy wpisać również na przykład please magic małpa memer, Dank Memer i też nam właśnie <laughs> się nam zmieni, więc mamy tak dwie opcje dokładniej. Na przykład mamy jeszcze please comment, zostaw łapkę w górę. Zostaw łapkę w górę. No i będziemy mieli na przykład taki komentarz. Możemy na przykład również please Kowalski, czytaj regulamin, czytaj regulamin. No i na przykład będziemy mieli takiego oto gifa. No i musicie po prostu testować różne opcje, które macie na stronie, albo pomyśleć o czymś własnym i zobaczyć, czy to właśnie działa. W tym poradniku byłoby to na tyle, więc możecie zostawić łapeczkę i subika na kanale po więcej takich filmów, a ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Siema.